Siema, ja jestem Mati i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokrótce opisać mój nowy nóż motylkowy, który dzisiaj dostałem. Tak więc na samym początku jest to pudełko, na którym widnieją dwa obrazki noży motylkowych z CS-a. I jest tutaj też nazwa firmy Riordan. W środku pudełka znajduje się śrubokręt, sam nóż motylkowy oraz pokrowiec na nóż. Sam nóż zrobiony jest ze stali nierdzewnej, koloru srebrnego, jakiś to taki srebrny kolor, oraz ma elementy tutaj plastikowe, tak, to jest plastik, koloru czerwonego, jak sami możecie zauważyć. Poprzez uciśnięcie otwieramy nóż, znaczy otwieramy blokadę, a nóż zaraz otworzymy. Otwieramy blokadę, która oczywiście blokuje nóż przed samootwieraniem się. Przechodząc do już tej części noża, tutaj mamy oczywiście ostrze, które jest dosyć tępe, ponieważ jest to nóż do sztuczek typowy. Sam nóż bardzo dobrze leży w ręce i czuć, że jest solidnie zrobiony. Tutaj mamy też śrubki, które nie wypadają, to są specjalne śrubki. Tutaj mamy też ten system cały, który trochę skrzypi, ale to nic. Cała reszta tutaj też bardzo dobrze kolorystycznie się komponuje. Myślę, że fajnie to wszystko wygląda. Przechodząc do ceny, to kosztował tak mniej więcej 40 funtów. Kupowałem go w Anglii, ponieważ w Polsce jest no trudno dostępny, nie widziałem go w Polsce ani na żadnych takich różnych stronach. W Polsce są typowe balisongi, które można zakupić i łatwiej się nimi na pewno robi triki niż takim czymś, ponieważ no, jest to taki już nóż trochę wykrzywiony i trudniej jest robić triki nim niż typowym balisongiem. Natomiast jeżeli są tu jacyś fani CSGO, to naprawdę polecam ten nóż, ponieważ spełnia oczekiwania takich graczy, można się nim pobawić, jakichś terrorystów czy coś. No i wszystko to naprawdę fajnie wygląda. Następnie mamy tutaj pokrowiec na nóż, który możemy tu z tyłu przyczepić. Tu mamy do paska taki ten zaczep. Tu możemy włożyć pasek, jeśli ktoś tutaj chce się wybierać z tym nożem na jakieś dłuższe wyprawy. Nóż tutaj możemy oczywiście włożyć. Mamy też śrubokręt, śrubokręt jak śrubokręt, no, do przekręcania śrubek. Sam nóż uważam, że jest godny swojej ceny, dlatego polecam go wszystkim graczom CS-a oraz nie tylko. Jeżeli ktoś chce się pobawić takim nożem, to bardzo zachęcam. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!
And I